Ty, jak tak myślę o tym, to chyba najdłuższa stacja taka, co grałem w jakim jednym zespole, w jednym klubie, więc trochę minęło, no. I no powiedziałem chłopakom i <laughs> nie no, bardzo dobrze, bardzo miło mi było tutaj ze wszystkimi. Nauczyłem się nowego języku i czułem się naprawdę jak w domu, jak u siebie i było fajnie, więc będę na to wspominał tylko w dobrym, będę miał tylko dobre wspomnienie.
Powodzenia.
To myślę, że dla nas piłkarzy nie ma więcej od zdrowia, więc jakby miałem sobie życzyć jedną rzecz, to oczywiście zdrowie, ale nie chcę o siebie, chciałbym życzyć tutaj chłopakom, Tarasowi, kapitan nasz Jagiellonii, <laughs> chłopakom wszystkim, żeby ten sezon był w końcu udany, bo już nie będę wspominał, ale myślę, że kibice i tutaj całe Podlasie by zasłużyło jakiś fajny sukces, bo kibice, jak poznałem tutaj, to dużo przeżywają. Nie, no nawet nie wiedziałem, że będziemy takie pożegnanie, ale dziękuję bardzo. <laughs> Co powiedzieć, no, ciężko mi mówić, bo naprawdę te 4 lata dla mnie byli, czułem się jak w domu. Dziękuję wam wszystkim, że tak się mogłem poczuć, bo zawsze się cieszyłem tutaj na trening. Dobra, byli jakieś tam momenty, kiedy nie cieszyliśmy się, ale nie będziemy ich wspominać. No, dziękuję.